Słuchajcie, a do tej całej Rady Pokoju Trumpa to San Escobar już zostało zaproszone? Bo patrząc na to, co wyrabia ambasador U S A w Warszawie, to mam wrażenie, że wkraczamy w erę geografii alternatywnej. Jakby nie patrzeć, stoimy w politycznym korku, a pan prezydent otworzył w Pałacu Prezydenckim taki butik odzieżowy. Witam w Polsce Anno Domini dwa tysiące dwudziesty szósty. Dzień dobry, cześć i czołem. Jeśli myśleliście, że po wyborach cyrk wyjedzie z miasta, to mam dla was złą wiadomość. Cyrk został, tylko zmienił branżę na modową. A dziś w programie trzy... <clears throat> A dziś w programie trzy akty tego dramatu. Po pierwsze, Grzegorz Braun, który gra w rosyjską ruletkę polskim bezpieczeństwem. Akt drugi, czyli fochy amerykańskiego ambasadora i creme de la creme. Akt trzeci, prezydent Nawrocki, który pomylił igrzyska zimowe z telezakupami. Czas start, bo absurdy same się nie omówią. Zacznijmy od naszego ulubionego speca od gaśnic. Grzegorz Braun tym razem zamiast gasić świece chanukowe, gasi polską rację stanu. Jego tezy o ukrainizacji i niby to niebezpiecznej obecności wojsk sojuszniczych brzmią, jakby ktoś jego wystąpienia pisał cyrylicą, a potem wrzucał bez korekty w translator. To w pewien sposób fascynujące zjawisko. Europoseł Rzeczpospolitej, który otwartym tekstem sugeruje, że współpraca, sojusz z Zachodem to okupacja. Konfederacja, a zwłaszcza ta braunowska, przyjęła taktykę, że im gorzej, tym lepiej dla nich. Próbują nam sprzedać narrację, że taka neutralność a la Szwajcaria to będzie bezpieczeństwo. Tylko że tu nie mamy mowy o neutralności a la Szwajcaria, bo nie będzie w tej wizji ani banków, a za to przy polskiej granicy będą grzały silniki rosyjskie czołgi. Ale może Braun po prostu zazdrości. Zazdrości tego, że rząd spotyka się z europejskimi i nie tylko europejskimi e, przywódcami, a Braun musi wrzeszczeć o jakimś mitycznym kondominium, żeby ktokolwiek w zasadzie zwrócił na niego uwagę i go zauważył. Ale żarty na bok, to jest sączenie trucizny. Dziś powie precz z NATO, a jutro będzie proponował Unię celną z Mińskiem? A skoro już przy sojuszach jesteśmy, to przenieśmy się na linię Waszyngton-Warszawa. Sprawa jest tak kuriozalna, że aż zęby bolą. Amerykanie w komitywie z Izraelem wymyślili sobie, że polski Sejm musi koniecznie przepchnąć taką uchwałę o tym, że Trump Nobla dostać powinien i że Czarzasty jako marszałek Sejmu to wręcz przyjmie z pieśnią na ustach. No, niedoczekanie. I co na to ambasador supermocarstwa? Strzela focha, zachowuje się jak dziecko z piaskownicy. Nie dałeś mi łopatki, to nie gadam z tobą i zamrażam relacje. Oczywiście wszystko to za pośrednictwem Twittera, no bo to jest bardzo poważne, żeby o takich sprawach dyskutować przez portal, który należy do dziwnego miliardera o nie do końca jasnych interesach. I to pokazuje, że niektórzy myślą dalej, że Polska będzie takim wasalem na telefon.
I brawa dla Czarzastego, że pokazał, jak to faktycznie ma wyglądać. Wolę chłodne relacje na stojąco niż gorące uściski na kolanach. A może do tego pokojowego Nobla to my Kaczyńskiego zgłosimy. W końcu tak perfekcyjnie łączy Polki i Polaków. Słuchajcie, ale zostawmy dyplomatu, bo prawdziwy hit sezonu mamy w tym momencie na Igrzyskach Olimpijskich. Słuchajcie, czy mamy prezydenta, czy może mamy słup ogłoszeniowy? Bo po ostatnich fotkach to można naprawdę mieć wątpliwości. Prezydent zachowuje się, jakby był naczelnym influencerem marki Nowrocky, tej samej, która zupełnym przypadkiem jako brand należy do jego siostry i tej samej, która zupełnym przypadkiem pojawiła się w jego kampanii wyborczej. I słuchajcie, wyobraźcie sobie sytuację. Nasi sportowcy szykują się do zawodów, ledwo żyją ze stresu, a tu wpada głowa państwa, ale nie po to, żeby poklepać ich po plecach i powiedzieć, że w sumie wszystko będzie spoko, że ogarną sytuację. Nie. On idzie tam po to, żeby zrobić sobie sesję zdjęciową na potrzeby marki Nowrocky, żeby t-shirt z jego logo wyglądał odpowiednio w kadrze, żeby dobrze się ustawiali, żeby się ładnie klikało. M K O I już zaciera ręce, bo regulamin w sprawie reklamy jest bezlitosny. Ale co tam regulamin dla naszego prezydenta? On buduje imperium modowe. Imperium, którego cały Zachód, ale i też Wschód nam pozazdrości. No więc mamy sytuację bez precedensu. Świat patrzy na sportowe zmagania, a my, jak pan prezydent robi chamskie lokowanie w stylu pytania na śniadanie. I to jest naprawdę upadek powagi urzędu. Zamiast godła mamy metkę, a zamiast hymnu dżingiel reklamowy.
Nawrocky noszę jak prezydent.
I ja naprawdę rozumiem, że kadencja się kiedyś skończy i trzeba mieć jakiś plan B. Ale czy naprawdę w tym celu trzeba zmieniać pałac prezydencki w showroom dla jakiegoś rodzinnego biznesu? I podsumowując ten nasz tydzień w wesołym miasteczku, Braun gasi rozum i marzy o wschodzie. Ambasador U S A obraża się jak nastolatka, a z kolei prezydent Nawrocki zamienił dyplomację na akwizycję. A jeśli chcecie wiedzieć, czy M K O I wlepi nam karę za ten pokaz mody, albo czy Braun wyjedzie w końcu do Mińska, zostawcie suba, zostawcie lajka, będziemy w kontakcie. A do Was mam pytanie. Czy prezydent Nawrocki wobec tego powinien zostać twarzą Rajstop na przykład? Dajcie znać w komentarzach, jestem bardzo ciekaw Waszych opinii. Trzymajcie się ciepło, nie dajcie się zwariować. Do zobaczenia w kolejnej prasówce.